Witajcie, kochane. Dzisiaj porozmawiamy o stylowej szafie, czyli o tym, jak zrobić porządki, aby zachować w tej szafie rzeczy, które kochamy w 100%, a pozostałych po prostu się pozbyć bez wyrzutów sumienia. Od czego należy zacząć? Należy zacząć od dobrego nastawienia, dobrego humoru, znaleźć ten wyjątkowy dzień, aby zrobić te wspaniałe porządki. <laughs> Polecam Wam również zaopatrzyć się w lampkę ulubionego wina, no bo to pozwoli właśnie pozbyć się tych sentymentów. Drogie Panie, aby te porządki przeszły nam sprawnie, proponuję Wam, aby znaleźć sposób, co zrobić właśnie z rzeczami, których już nie chcemy. Ja podzieliłabym te rzeczy na 4 kategorie. Pierwsza kategoria będą to rzeczy, których bezwzględnie się pozbywamy. Przygotujcie sobie jakieś pojemniki, worki czy też półki w swojej szafie i odłóżcie właśnie rzeczy według tych 4 kategorii, które Wam chcę zaproponować. Pierwsza, czyli właśnie rzeczy, które wyrzucamy, czyli wszystkie rzeczy, które są znoszone, zniszczone, z dziurkami, porozciągane, niemodne, po prostu wyrzucamy. Druga kategoria będą to rzeczy, które możemy przerobić. Na pewno macie takie rzeczy, które wystarczy może gdzieś tam podszyć, tak? Może troszeczkę gdzieś tam zwężyć i będą świetnie wyglądały. Mogę Wam podsunąć pewien pomysł. Też niedawno właśnie przerabiałam spodnie, które były trochę za małe. I świetny patent, który tutaj wykorzystała moja krawcowa, to właśnie wszycie lampasów z boku. I naprawdę uatrakcyjnia to bardzo te spodnie, a dodatkowo właśnie poszerzyło. Także możecie zgapić. <laughs> Druga kategoria mamy. Trzecia kategoria teraz. Rzeczy, które możemy sprzedać. Rzeczy, które są dobre, tak, jakościowo, nie są zniszczone. Możemy właśnie wymienić się ze swoimi znajomymi, zrobić sobie taką imprezkę w domu, czy też w pracy, sprzedać możemy. Możemy również włączyć się do różnych takich akcji. Jest na przykład taka akcja pomaganie przez ubranie, gdzie możemy wesprzeć działania pewnych fundacji. Polecam Wam bardzo takie działania. Czwarta kategoria będą to rzeczy, którym możemy nadać inne znaczenie. Czyli na przykład wszystko zależy też od aktywności, jakie wykonujecie na co dzień. Może uprawiacie sport i warto właśnie odłożyć sobie rzeczy na tę okoliczność. Rzeczy do noszenia po domu, jako piżamki, na plażę na przykład. Zastanówcie się, na jakie okazje można te rzeczy wykorzystać.
Kolejny krok to właśnie robienie tych porządków sukcesywnie. Wtedy one po prostu mniej bolą, jeżeli małymi kroczkami robimy właśnie te porządki co jakiś czas. Ja Wam proponuję taką metodę, aby właśnie też zacząć od poszczególnych półek w szafie. Oczywiście zależy wszystko od tego, jak te Wasze szafy wyglądają. Ja osobiście zawsze zajmuję się danym działem, czyli najpierw koszulki, później przechodzę do spodni, sukienek, spódnic i to mi znacznie ułatwia właśnie pracę. Dobrze też jest na przykład zastosować taką zasadę, że jeżeli mamy jedną rzecz nową, kupujemy sobie, to pozbywamy się z szafy na przykład 3 starych rzeczy albo nawet 5, w zależności od tego, ile tych rzeczy w naszej szafie jest. Możemy również zastosować zasadę 1 na 1. To mi się bardzo osobiście sprawdza, jak również taka metoda, że właśnie szukam zamienników. Jeżeli mam już znoszoną jakąś rzecz, to szukam nowej, jeżeli taką znajduję, to już bez żadnych skrupułów mogę się tej starej, zniszczonej już pozbyć. Kolejny element, który chciałam z Wami omówić, to właśnie budowanie swojej garderoby na zasadzie kapsuły. Jest to teraz dosyć modny trend, który, słuchajcie, naprawdę bardzo ułatwia życie. Te porządki w szafie są właśnie dobrym momentem, aby jakoś inaczej też te rzeczy w tej szafie sobie poukładać. I proponuję właśnie Wam tą zasadę kapsuły. To jest tak, jakbyśmy jechały na wakacje i się pakujemy do walizki. Staramy się zabrać ze sobą rzeczy, które będziemy mogły wykorzystać na różne okoliczności. I tak samo zbudujcie swoją szafę. Jeżeli na przykład macie taki układ jak ja właśnie, że dużo rzeczy można powiesić na wieszaki, to dobrze jest właśnie obok siebie powiesić rzeczy zestawami, które do siebie pasują. Na przykład wieszamy marynarkę, obok spódnicę, sukienkę, spodnie, które do tego pasują. Naprawdę to ułatwia, słuchajcie, ten codzienny nasz wybór i unikamy po prostu tych dylematów, co na siebie włożyć. Jest to też bardzo dobra metoda przy robieniu zakupów, aby właśnie kupować zestawami, albo wykorzystać właśnie zasadę trójki, czyli zastanawiamy się, do czego możemy wykorzystać daną bluzkę na przykład, tak? Czy możemy z nią skomponować 3 zestawy. I tak samo przy porządkowaniu szafy, jeżeli mamy jakąś bluzkę i długo jej nie ubierałyśmy i nie wiemy właśnie do czego ją ubrać, to zastanówcie się, czy jesteście w stanie stworzyć z nią 3 jakieś zestawy. Jeżeli tak, to warto ją zostawić, a jeżeli nie, to nie ma potrzeby jej trzymać, bo po prostu nie jest ona spójna z Waszą garderobą.
I drogie panie, ważny element przy porządkach w szafie to gimnastyka, <laughs> czyli nie bójcie się mierzyć. Musicie po prostu pomierzyć te rzeczy, żeby zobaczyć, czy one dalej pasują, czy Wy się przede wszystkim dobrze w tym czujecie. Pochodźcie też w tych ubraniach. Zobaczcie, jak one się układają. To jest bardzo ważne. Jest to też ważne z tego względu, abyście zobaczyły też, jak dany kolor Wam służy, fason, bo tutaj jest ważny taki element, aby dopasować te ubranie do sylwetki. Tutaj mogę Wam pomóc przy indywidualnych konsultacjach właśnie dopasować fasony ubrań i do typu urody właśnie doradzić, jakie kolory najlepiej wyglądają i pasują po prostu danemu typowi urody. Ważny element również to tworzenie garderoby w oparciu o bazę. Dobrze jest mieć taką bazę. Często się o tym mówi w różnych programach, co powinno się właśnie znaleźć w szafie. Jest to 10 takich magicznych rzeczy. Zobaczcie, czy one się u Was w szafie znajdują. Jest to biała koszula, dżinsy, eleganckie spodnie, mała czarna, prosta spódniczka, szpilki oczywiście czarne albo jakieś w kolorze cielistym, trencz, płaszczyk, będzie to również sweterek, t-shirt, no i żakiet oczywiście. Jeżeli macie taką bazę, to wierzcie mi, jesteście ubrane zawsze dobrze i wszędzie. I warto właśnie w oparciu o tą bazę swoją garderobę właśnie budować. Mam nadzieję, że pomogłam, że zainspirowałam Was do porządków. Zresztą ten materiał jest nagrany z Waszej inicjatywy. No i trzymam kciuki, życzę powodzenia. <clears throat> Dziękuję.